Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o inwestycje miejskie, to cały czas trwają różnego rodzaju przetargi. W zasadzie trzy zadania, które zostały rozstrzygnięte wcześniej, zostały przekazane place budowy. To mówię o ulicy Limanowskiego, Staffa i ulicy Wschodniej. I tam w zasadzie prace ruszają w tej chwili, no bo aura się tak już ustatkowała, że można te, te prace budowlane rozpocząć. dwudziestego szóstego marca będzie otwarcie ofert na ulicę Bortnowskiego, trzydziestego na dworek Modrzewiowy, także zobaczymy tutaj, bo to jest taka no, praca nie taka typowo budowlana, no bo też wiadomo, to jest troszkę pod opieką konserwatorską. Zobaczymy. I teraz jeszcze taki przetarg, który my robimy, a który w zasadzie służy Kutnowi, czyli to jest przetarg na zakup sprzętu. <clears throat> Został wniosek już złożony, będziemy teraz, bo on idzie w, w, z racji tego, że jest to przetarg tak zwany duży, więc idzie przez y, dzienniki brukselskie i potem dopiero będzie u nas ogłoszony po y, ukazaniu się w Brukseli. Ja tylko Państwu powiem, że on składa się z pięciu części, sześciu przepraszam. W pierwszej części to są kardiomonitory i tutaj jest cały zestaw tych kardiomonitorów, który i tak nie wiem do czego służą, bo są bardzo skomplikowane nazwy. Druga część to są łóżka różnego, różnego, różne zestawy łóżek też różnych. Trzecia część to są respiratory. Czwarta część to są aparaty do znieczulania. Następny, piąta to są wirówki laboratoryjne i szósta część to są dwa stoły zabiegowe. Zobaczymy, jak to będzie. Jak robiliśmy poprzednie przetargi na sprzęt do szpitala, to było mnóstwo pytań. Pamiętam, to było chyba rekordowe, bo było około trzystu zapytań do, do, do tego. Także oczywiście tak.
Na laparoskop jak było.
O, oczywiście mamy do, w komisji przetargowej oprócz urzędników, którzy są zawsze, czyli z, z, z robót, przepraszam, z Biura Zamówień Publicznych i z, z, mamy z Wydziału Spraw Społecznych, są też osoby ze szpitala wskazane przez dyrektora szpitali, są to lekarze zatrudnieni w szpitalu, którzy no, tę część taką no, merytoryczną będą oczywiście obsługiwały. Jest tutaj pełnia, pełna współpraca ze szpitalem, tutaj nie można zarzucić niczego, także idzie to w dobrą stronę. Mam nadzieję, że ten sprzęt w miarę szybko spłynie do, do naszego szpitala.